Witam Państwa bardzo serdecznie na spotkaniu w bardzo pięknych okolicznościach przyrody. Za oknem na chwilę obecną co prawda nie mamy, ale mam nadzieję, że uda nam się też wyjść nad wodę. Moje nazwisko Anna Ochacka, jestem kierownikiem Biura Bezpieczeństwa Publicznego w Urzędzie Marszałkowskim Województwa Mazowieckiego w Warszawie. Szanowni Państwo, dzisiejsze spotkanie poświęcone jest ratownictwu wodnemu, bezpieczeństwu naszych mieszkańców nad mieszkańców Mazowsza nad obszarami, na obszarach wodnych. Spotkaliśmy się tutaj w tak licznym gronie zacnych osób, którym na sercu leży bezpieczeństwo i, i bezpieczeństwo i tak jakby atrakcyjny wypoczynek nad wodą. Dlatego też dzisiaj podpiszemy jedenaście umów dotyczących realizacji zadań na obszarach wodnych. Jest mi tym bardziej miło powitać Państwa wszystkich, dlatego że od wielu lat realizujemy współpracę z jednostkami ratownictwa wodnego na obszarze województwa mazowieckiego, ale ta współpraca czasem odbywa się na platformie internetowej czy telefonicznie. Teraz mamy okazję zobaczyć wszystkich tutaj buzie, wszystkich właśnie działaczy w zakresie ratownictwa wodnego. Przywitam teraz gości. Bardzo serdecznie witam pana Adama Struzika, marszałka województwa mazowieckiego.
Dzień dobry.
Witam serdecznie panią Annę Brzezińską, przewodniczącą Komisji Rozwoju Gospodarczego, Infrastruktury oraz Przeciwdziałaniu Bezrobociu Sejmiku Województwa Mazowieckiego.
Szanowna Pani Przewodnicząca, <clears throat> Szanowni Państwo, zaprosiliśmy Państwa tutaj po to, aby rzeczywiście podpisać umowy, które dają konkretne wsparcie finansowe dla Waszej działalności. Samorząd Województwa Mazowieckiego, zarząd tego województwa od wielu lat udziela znaczącego wsparcia wszystkim służbom ratowniczym. No oczywiście proporcjonalnie do ich liczebności, do ich też zaangażowania w proces zapewnienia bezpieczeństwa w naszym województwie. Największe wsparcie oczywiście otrzymują ochotnicze straże pożarne, których jest tysiąc dziewięćset jednostek, które gromadzą ponad siedemdziesiąt tysięcy druhen i druhów. Ale dla nas też jest ważne właśnie ratownictwo wodne. Proszę Państwa, niestety życie pokazuje, że problem utonięć to ciągle problem zbyt poważny na naszych akwenach. W zeszłym roku w Polsce utopiło się sto sześćdziesiąt osiem osób.
Zwykle tak jest, że dziesięć procent z tych utonięć, czyli około dwudziestu osób, tonie w naszym województwie. To już oczywiście o dwadzieścia tragedii za dużo, bo takie utonięcie to też tragedia rodzinna, tragedia często, często społeczna. Jako lekarz też zwracam uwagę na fakt na przykład niebezpiecznych skoków do wody, które często nie są przyczyną zgonu, ale na przykład są przyczyną kalectwa i wieloletniego, że tak powiem, wyłączenia z aktywnego życia. Ponadto no, trzeba mieć świadomość, że taki brak roztropności <clears throat> często młodych ludzi na akwenach, połączenie tego z, ze spożyciem alkoholu ciągle jest problemem. Dlatego bardzo cenimy sobie waszą służbę, waszą pracę, tym bardziej, że tutaj tym kluczowym elementem jest słowo ochotnik. Wy tak jak strażacy, a zresztą często to bywa tak, że te dwie aktywności są ze sobą związane, że członkami ratownictwa wodnego są też druhowie z Ochotniczej Straży Pożarnej. Czasami wręcz to się wymiennie odbywa, więc bardzo cenimy sobie waszą aktywność, waszą, wasze poświęcenie, bo w tej służbie są te bardzo ważne elementy humanizmu, humanitaryzmu, bo y, chyba nie ma piękniejszej służby niż służby ratownicze. Także ja wszystkim wam bardzo, bardzo dziękuję za dotychczasową waszą działalność. Staramy się oczywiście w miarę naszych możliwości nieść wam pomoc, też w sensie materialnym, poprzez zakup sprzętu, poprzez też dofinansowanie działalności. Dzisiaj podpiszemy, no mam nadzieję, że Warszawa dotrze i jedenaście umów podpiszemy. No i co, życzę wam wszystkim też bezpieczeństwa, bo wasze, wasze działanie jest też obarczone ryzykiem. Często narażacie własne życie czy zdrowie po to, żeby ratować innych. My też realizujemy taki program od wielu lat czarnych punktów nad wodą. No, stale zwiększamy co roku ilość tych czarnych punktów. To są takie miejsca, które no niestety wpisały się tym faktem, że tam dochodzi do utonięć.
No i prosimy Was też o dalszą taką służbę z oddaniem i, i ratowanie naszych obywateli, nie tylko Mazowsza, no wszystkich tych, którzy wypoczywają. Pani kierownik tu powiedziała o tym aspekcie turystycznym. No rzeczywiście te akweny wodne w czasie letnim, czy nasze rzeki, czy nasze jeziora są no, niezwykle atrakcyjne dla mieszkańców Mazowsza. No i w dużym stopniu od zabezpieczenia poprzez właśnie struktury, czy to WOPR-u, czy ratowników zawodowych, czy ratowników czasowych, no staramy się też to bezpieczeństwo podnieść.
Nie chcę tutaj wchodzić, jakby też wymieniać, bo żeby nie zabrzmiało to bardzo politycznie, ale Panie Marszałku, dziękujemy bardzo za dofinansowanie, za zwiększenie tego dofinansowania w tym roku. Tutaj jesteśmy nad Zalewem Zegrzyńskim. Jeśli chodzi o przykład Zalewu Zegrzyńskiego, z którym jestem najbardziej związana i najbardziej znam tutaj potrzebę i problemu tego miejsca. Szanowni Państwo, to jest trzydzieści tysięcy powierzchni, trzydzieści tysięcy hektarów akwen. To tysiąc pięćset jednostek wypływających w okresie letnim, już wczesnej wiosny, tak? Dlatego że już od majówki zaczynają się atrakcje turystyczne, ale to, te, to też tysiące mieszkańców, tysiące mieszkańców Mazowsza korzystających z akwenu wodnego. Co to znaczy? To znaczy, że potrzeba bezpieczeństwa rośnie. To znaczy, że musimy mieć świadomość tego, że coraz więcej mieszkańców korzysta z dobrodziejstwa naszych wód na Mazowszu. To też oznacza, że pieniędzy będzie potrzeba na bezpieczeństwo jeszcze więcej. Szanowni Państwo, ja tutaj akurat doświadczyłam dwóch akcji, gdzie widziałam naocznie, jak wygląda akcja ratownicza, jak zmienia się pogoda, gdzie jest kilka jednostek na wodzie i trzeba bezwzględnie jak najszybciej dotrzeć do osób potrzebujących na wodzie, dlatego że właśnie przewróciła się żaglówka, dlatego że przewrócił się, przewrócił się, przewróciła się jednostka i trzeba ratować ludzkie życie. Chciałam bardzo serdecznie też podziękować Wam wszystkim, bo dzięki Wam możemy czuć się naprawdę bezpieczni i korzystać z akwenów z Wami bezpiecznie, bo wiemy, że zawsze dotrzecie, że zawsze tam dojedziecie i zawsze będzie, będziemy uratowani na tej wodzie. Ale na to też i o tym rozmawiamy też często z ratownikami, z WOPR-em, tutaj mówię o legionowskim WOPR-ze, ale też to dotyczy pewnie Państwa wszystkich, że koszty i paliwa, i osobowe są większe. Dlatego też dziękujemy bardzo za zwiększanie tej kwoty dofinansowania. Panie Marszałku, nie, nie ukrywamy, że też liczymy na więcej.
I myślę, że też powinien być jakiś apel wystosowany do wojewody, który powinien zabezpieczyć środki, zwiększone środki na ratownictwo wodne, bo pandemia już sama w sobie pokazała, że ludzie coraz chętniej i częściej korzystają i będą korzystali z akwenów, a to będzie ros-, rosłe, będą rosły koszty po to, żebyśmy mogli bezpiecznie korzystać z tych dobrodziejstw wody.
Na realizację zadania utrzymanie gotowości ratowniczej i operacyjnej sprzętu na obszarach zbiorników wodnych na terenie powiatu nowodworskiego w dwa tysiące dwudziestym drugim roku.
Zapraszam serdecznie przedstawicieli Legionowskiego W O P do słów gospodarzy dzisiejszego spotkania.
Legionowskie W O P uzyskało dofinansowanie na realizację zadania pod nazwą Utrzymanie gotowości ratowniczej, oczywiście na Jeziorze Zegrzyńskim. Kwota dofinansowania wynosi czterdzieści tysięcy złotych. Dodam, że ogólna pula w tym roku środków przeznaczony, przeznaczonych wynosiła pięćset tysięcy złotych, natomiast e, przyznanych zostało czterysta dwadzieścia tysięcy. Tutaj jako ciekawostka powiem, że Ochotnicza Straż Pożarna w Nowym Dworze Mazowieckim jest jako jedyna jednostka ratownicza posiadająca uprawnienia ratownictwa wodnego, które oczywiście nie jest wcale tak łatwo uzyskać. Także wszystkim serdecznie za starania e, dziękujemy, gratulujemy, bo wiemy, że no, uzyskać zgodę ministra e, spraw wewnętrznych w zakresie ratownictwa wodnego trzeba się tutaj nastarać, więc
Wszyscy żyją.
na realizację zadania utrzymanie gotowości ratowniczej i operacyjnej sprzętu na obszarach zbiorników wodnych na terenie powiatu nowodworskiego w dwa tysiące dwudziestym drugim roku.